Odnośnie tego, co będziemy dzisiaj robić. Zagrzejemy samochód każdorazowo w taki sam sposób, z taką samą intensywnością, no zbliżoną. Przejedziemy pewien odcinek drogi i sprawdzimy laserowym termometrem e, temperaturę zamontowanego downpipe'a, jego samego i, i przestrzeni wokół niego. On jest zamontowany teraz bez, bez niczego, w sensie goły, nie ma ani tej blaszanej osłony termicznej, ani nie ma, nie ma bandaża. W pierwszej kolejności owiniemy go bandażem i sprawdzimy, a w drugiej już na stałe zamocujemy osłonę termiczną. No i będziemy mieli później jakieś, jakieś porównanie. No bo teraz, teraz mamy samochód przygotowany do tego, żeby można było go pos-, posprawdzać. Zdjęliśmy wszystkie osłony, które tutaj były, żeby mieć dostęp do, do szybkiego sprawdzenia temperatury i do, do demontażu. Sprawdzać będziemy temperaturę samego downpipe'a, tutaj powiedzmy w dwóch, trzech punktach, no i, i otoczenia, czyli tam osłony termicznej, która jest na, na podłużnicy. No i tyle, no i będziemy powtarzać. Temperatura już trochę spadła, bo sprawdzaliśmy dwoma termometrami. To tak, z, z dołu, z dołu downpipe miał sto stopni, powyżej niego było sto trzydzieści, tutaj niżej, tam u góry, u góry na osłonie termicznej na podłużnicy było sto osiemdziesiąt. Przy samej flanszy, przy turbosprężarce było trzysta stopni, łapa miała około stu, stu dziesięciu, stu dwudziestu stopni. No teraz już ta temperatura spadła, bo trochę tu spędziliśmy czasu. Okay. Po pomiarze musimy go teraz zdemontować e, i owinąć bandażem termoizolacyjnym mm, i powtórzymy sprawdzanie temperatury.
Teraz tak, Artur zdemontował ten downpipe, wykręcił lambdy, żeby nam nie przeszkadzały i będziemy, będziemy go owijać bandażem. Bandaż jest już namoczony wodą. Robi się to po to, żeby nie pylił, bo, bo to jest włókno szklane, bazaltowe, które po prostu no, wgryza się w skórę, swędzi, jest niezdrowe dla układu oddechowego. To jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że jak jest mokry, to się po prostu fajniej, fajniej układa na, na owijanym elemencie. Jak to zrobimy, zakładamy z powrotem i, i ogień. Temperatura jest niższa w tych punktach, które, które sobie za kontrolne ustanowiliśmy, ale nie jest to jakaś diametralna różnica, bo sięga dwudziestu do trzydziestu stopni, więc nie jest to jakieś, e, jakieś super zabezpieczenie, bo ogólnie temperatura w komorze tutaj e, powyżej, to gdzie, gdzie to ciepło się unosi, bo ono idzie do góry, no, jest dość podobna. Hmm. Aczkolwiek B M W jest takie, że no, tutaj w komorze jest dość sporo miejsca, więc to ciepło się po prostu rozchodzi też fajnie. Na pewno, na pewno warto byłoby to powtórzyć na jakimś aucie, gdzie, gdzie jest po prostu bardzo ciasno. No, no to dobra, no to ostygnie to teraz chwilę, bo to jest bardzo gorące. Jak ostygnie, no to demontujemy i, i zabieramy się za spawanie osłony. No to downpipe mamy gotowy, jest już na nim za, zainstalowana, zgrzana do niego osłona termiczna, ta właściwa, dwuwarstwowa.
Zobaczymy, jak duża jest różnica w stosunku do bandaża termoizolacyjnego. Nas, nas to bardzo ciekawi. Powinna być spora, bo, bo te dwie warstwy, które tutaj są, myślę, że będą bardzo, bardzo fajnie to ciepło zatrzymywać. Montujemy. To tak podsumowując, wyszło bardzo fajnie. <laughs> To znaczy wyszło lepiej niż zakładaliśmy, bo te wartości, które są tutaj wpisane, no one są tak troszkę, troszkę pozaokrąglane, ale widać, że różnica między gołym downpipe'em, niezabezpieczonym w żaden sposób, a bandażem jest tak naprawdę niewielka. Pomaga, ale w aucie, gdzie jest, będzie ciasno bardzo, to ta, to ta pomoc będzie niewielka, a osłona tego typu no, daje bardzo duże różnice, w, w procentach to będzie kilkadziesiąt procent. E, więc na pewno warto zainwestować w, w tego typu osłonę termiczną, mimo że ona jest droga tak naprawdę w stosunku do bandaża, to jest też trwała, bo to jest jednorazowy zabieg i nie ma potrzeby później tego co, co sezon powiedzmy, czy co kilka jazd wymieniać, bo bandaż jednak twardnieje i zaczyna się kruszyć. Warto zaznaczyć to, że samochód, który wykorzystaliśmy do tego testu, ma downpipe dość nisko i, i to ciepło jakby jest daleko od dolotu i od zasysanego powietrza, więc warto byłoby wykorzystać samochód typu S sześć, R S sześć, B M W M pięć z widlastym silnikiem, gdzie turbosprężarki i downpipe są między głowicami. I to ciepło naprawdę ma ogromny wpływ na wszystko wokół, na wiele plastików, jakichś elektrozaworów. I tam tak, takie różnice, jak tutaj rzędu kilkudziesięciu procent, yy, zmienią dużo, również na performance. Yy, I kolejna rzecz jest taka, że no my wykorzystywaliśmy do tego testu zwykłe laserowe e, termometry, dwa nawet, i one mierzą punktowo i fajnie byłoby wykorzystać do niego kamerę termowizyjną. E, I nagramy taki odcinek, jeśli będzie jakieś, jakieś, jakieś satysfakcjonujące nas mm, zainteresowanie tym odcinkiem. W sumie nasza zabawa się kończy na dzisiaj, bo samochód jest składany przez Artura. Z, zakładamy z powrotem osłony. Wszystkie wzmocnienia, które tutaj były, No i oddajemy samochód klientowi już z najlepszym rozwiązaniem, które, które mogliśmy zastosować tutaj. Jeśli, jeśli macie jakieś pytania odnośnie e, tego, co dzisiaj robiliśmy, czy to bandaży termoizolacyjnych, czy e, tych blaszanych osłon, czy w ogóle naszej pracy, to pytajcie w komentarzach. E, jeśli macie jakieś e, ciekawe pomysły na odcinki, to też chętnie poczytamy, bo e, żeby coś nagrywać, no to musielibyśmy wiedzieć o czym. Pomysł na, na odcinek z, z jakimś M pięć czy, czy tego typu samochodem i kamerą termowizyjną jest, ale, no ale nie chcielibyśmy na tym skończyć, więc odezwijcie się do nas.